Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnym Techniusie i dawno mnie tu nie było, nie? Starzy widzowie pamiętają ten kadr z telewizorem, no starzy, mówię tak, jakby to było 10, 5 czy nawet 2 lata temu. Myślę, że ten kadr ostatni raz na filmie pojawił się jakieś pół roku temu, może trochę dalej, może nawet rok temu. No ale bardzo go lubię. Nie mam okazji często w nim nagrywać, ale fajnie dzisiaj będzie w tym takim wyjątkowym temacie, który jest trochę odskocznią od całej premiery Alder Lake'a, kwestii komputerowo, kart graficznych i tak dalej. Ale moim zdaniem to jest temat hiper ważny i na pewno bardzo ciekawy. A mianowicie Facebook zmienia nazwę na Meta, ponieważ chce nam zaproponować metawersum. Czym jest to metawersum i czy mamy się czegoś bać, czy nie? Bo dużo osób, widziałem takie nagłówki takich artykułów, no czas na metawersum, nieunikniona przyszłość i tak dalej, i tak dalej. Ja Wam powiem tak, my tak naprawdę, w zależności od tego, czy chcemy, czy nie, już po części w metawersum żyjemy. To wszystko zależy od nas samych, ale najpierw do rzeczy, czyli o tym wszystkim, co planuje Facebook. Ja jakiś czas temu, znaczy jakby mnie ta cała zmiana w ogóle nie zaskoczyła. Dlaczego? Marques Brownlee, czyli MKBHD, jak ktoś kojarzy, a myślę, że kojarzycie, jeden z większych i fajniejszych youtuberów na świecie, jeżeli chodzi o świat technologii, przeprowadził z Markiem Zuckerbergiem wywiad. Swoją drogą, ciekawy wywiad, zachęcam do pooglądania, choćby po to, żeby zobaczyć, jaką jakość dźwięku i obrazka ma Zuckerberg na swojej kamerce internetowej. Naprawdę kozacka sprawa. I on tam mówił, Zuckerberg, że skupiają się teraz bardzo mocno na rozwoju wirtualnej rzeczywistości jako Facebook. Facebook bodajże wykupił Oculusa od tą firmę, która robiła Google VR i teraz w ramach tego rozwijają całą masę ciekawych różnych technologii, których tak naprawdę jeszcze nie mamy dostępnych. Wydaje mi się, że większość technologii, większość tego, co Facebook rozwija, pozostaje nadal w laboratoriach. Wiadomo, Oculus wypuszcza kolejne Google VR-y, które no, w jakiś sposób pokazują postęp technologiczny samego VR-u. Natomiast VR sam w sobie, oglądanie obrazów rozszerzonej rzeczywistości, to jest tak naprawdę ułamek tego, czym jest tak naprawdę zagłębienie się w wirtualną rzeczywistość. Potrzebujemy dobrego komunikatora nas ze światem wirtualnym. Powstają jakieś śmieszne bieżnie, jakieś nakładki na rękę, które sprawiają, że możemy wchodzić w interakcję z tym światem. No i właśnie, interakcja z tym światem to tutaj jest słowo kluczowe. Dlaczego? Ano dlatego, że metawersum to ma być wchodzenie do wirtualnego świata. Tworzenie tam sobie wszystkiego, nowej pracy, nowej nawet pewnie rodziny, wszystkiego, co tylko będziemy chcieli, nowych przyjaciół, czy też innych alternatywnych, bo niekoniecznie nowych. Mogą to robić osoby, które nie mają <laughs> domu, nie mają przyjaciół domu, to raczej ciężko.
przyjaciół, rodziny, czegokolwiek, pracy i mogą tam robić to metawersum. Wiadomo, taka może nie rzeczywistość, ale alternatywa dla social mediów jest, ponieważ w ludziach istnieje cały czas potrzeba posiadania czegoś lepszego albo oglądania czegoś lepszego. Dlaczego najlepiej sprzedają się influencerzy, którzy pokazują swoje takie, wiecie, bogate życie? Nawet tech youtuberzy tak naprawdę merytorycznych treści, czy też ogólnie porad dotyczących sprzętu, no wystarczyło, żeby było kilka, ale my lubimy patrzeć na sprzęt czy na coś, co jest poza naszym zasięgiem często, tak? Może nawet niekoniecznie to chcemy, ale lubimy oglądać takie rzeczy. Ja sam bardzo lubię oglądać nowe technologie, nowe rzeczy, do których za bardzo nie mam dostępu i to mnie najbardziej interesuje. Dlaczego? Bo rzeczy, do których już mamy dostęp fizycznie, nie są tak interesujące jak to, do czego nie mamy dostępu, co nie znaczy, że musimy do tego, do czego nie mamy dostępu, aspirować. Może nam to w ogóle do życia nie być potrzebne, ale z ciekawości chcemy na to patrzeć. Dlatego też oglądamy wielu tych youtuberów, którzy pokazują przedrogie płyty główne, chociaż na przykład nigdy byśmy sami takich nie kupili, bo i po co? Część płyt głównych jest naprawdę mocno przepłacona. Jakieś super drogie karty graficzne, w ogóle komputery za 40-50 tysięcy. Oczywiście jakby nam się kasa wylewała bokami, to pewnie byśmy sobie kupili, ale w praktyce byśmy ich nie wykorzystali. Ja osobiście sam chyba najbardziej lubię te najbardziej zoptymalizowane zestawy, te, które nam wystarczają w cudzysłowie, a są zoptymalizowane jak najlepiej cenowo, bo składanie czegoś najdroższego no nie jest jakąś filozofią w stosunku do tego, jak poskładanie czegoś fajnie zoptymalizowanego. Ale zaczynam odjeżdżać od tematu, wiecie jak to ja. Zaczynam podążać w jakieś tam meandry różnych dywagacji, ale nie tym się zajmujemy. Zajmujemy się właśnie Facebookiem i tym jego metawersum. Wiele osób jest troszeczkę przerażonych tą wizją na zasadzie to teraz wejdziemy już na stałe do wirtualnej rzeczywistości, ludzie nie będą chcieli żyć naprawdę, bo będą chcieli żyć w wirtualnej rzeczywistości, tylko praca czy też szkoła, a potem szybki powrót, cyk, <laughs> gogle na oczy i już są w innym świecie do, że tak powiem, końca dnia i tam jakby swoją alternatywną rzeczywistość budują. Ale ja Wam powiem, że taka alternatywna rzeczywistość to jest coś, co jest teraz. I to, że my tak naprawdę zwiększymy, znaczy co jest teraz, to nie jest tak, że teraz jest alternatywna rzeczywistość, tylko to, co Facebook chce nam zaproponować, moim zdaniem nie będzie odbiegać w ogóle od tego, jaki teraz mamy social media czy gry. Tak naprawdę zwiększy się tylko poziom interakcji z tym, bo będziemy mogli się lepiej ten poziom imersji, wejścia w grę, czy też w jakieś nowe medium będzie dużo, dużo większy, no bo będziemy się czuć w tym otoczeniu.
I będziemy mogli po prostu lepiej to wszystko widzieć, rozglądać się, przeglądanie Facebooka czy też Instagrama nie będzie polegało na scrollowaniu tablicy, tylko będzie na przykład polegało na wejście w ten meta świat i pójście do kogoś, do jego nowego super fancy domu, który sobie w tym akurat świecie wybudował. Prawdopodobnie w tym świecie ten świat nie będzie się dużo różnił od naszego, zostaną wprowadzone jakieś mikropłatności, jakieś ustroje, jakaś władza. To będzie taki alternatywny świat, troszeczkę rozszerzenie tej właśnie alternatywności social mediów czy też gier. Social media też rządzą się swoimi prawami, też mają jakieś swoje gwiazdy, które tym wszystkim sterują mniej lub bardziej. Są gwiazdy, które potrafią sterować globalnie. Ja pamiętam taką sytuację jeszcze ze Snapchata, jak któraś z Kardashianek coś tam powiedziała, że jej się nie podoba i nagle akcje firmy zanurkowały po prostu kilka miliardów w sekundę, bo jedna gwiazda tego portalu powiedziała, że coś jej się nie podoba. Podobnie i analogicznie mamy sytuację w przypadku obecnych sociali i będzie identycznie w przypadku tego metawersum. To jest bardzo ciekawa koncepcja, a teraz jakby to moje przemyślenie na temat tego, że tak naprawdę już to może być, więc obawy wielu osób, w ogóle możecie pisać, co wy o tym sądzicie, jakie są wasze jakby wizje na taką przyszłość. Po pierwsze, przyszłość taka, w którą będzie się bardzo dobrze dało wejść w interakcję z tym światem, to jest na kilkanaście lat, tak? Może nawet kilkadziesiąt, gdzie rzeczywistość wirtualna, kilkadziesiąt na pewno, jeżeli chodzi o nieodróżnianie rzeczywistości wirtualnej od tej rzeczywistości, którą mamy teraz. Mała przerwa na przełknięcie śliny, żeby was nie denerwować. No więc tak. To, jak będzie wyglądać ta rzeczywistość, która będzie nieodróżnialna od naszej rzeczywistości, to naprawdę kilkadziesiąt lat. Na zasadzie, że kładziemy się na jakimś fotelu, podpinamy chip do mózgu i tak. To nie jest niemożliwe, to jest jak najbardziej możliwe. Na razie będzie to wszystko bazować tylko i wyłącznie na jakichś komunikatorach, które będą substytutem myszki, klawiatury czy też pada i substytutem monitora w postaci gogli. Tutaj będziemy mieli jakieś opaski na rękach, jakieś bieżnie do chodzenia i tak dalej, bo bieżnie do chodzenia muszą być. Chodzenie w świecie wirtualnym na donglu wychylanym z jakiegoś kontrolera, który mamy w ręce, no to jest ciekawostka. To jest totalnie, to zaburza całą tą imersję. Jak testowałem VR-y, to klikanie jakiegoś guzika, żeby się poruszać w wirtualnym świecie, totalnie zaburza imersję. Być może po czasie, po dłuższym czasie przebywania w takim wirtualnym świecie, mózg jakoś by się do tego dostosował, że tak naprawdę czynność chodzenia to byłby dla naszego mózgu ruch kciukiem. Być może tak mogłoby być. Mózg jest naprawdę genialnym organem, który takie rzeczy potrafi sobie genialnym, raz na naszą korzyść, raz na naszą niekorzyść, ponieważ no, takie coś może prowadzić do pewnych jakichś neurologicznych następstw, ale myślę, że Mimo wszystko jakieś bieżnie to będzie to kluczowe, co będzie rozwiązaniem w tym świecie. No i wiecie, takie coś to jest tak naprawdę rozwój technologii dzisiejszych czasów, tak? To jest tak naprawdę zastąpienie myszki, klawiatury, monitora, tak jak już wcześniej wspominałem. Prawdziwy wirtualny świat mógłby się zacząć wtedy, kiedy kładlibyśmy się w jakimś fotelu, dostawali leki uspokajające, żeby nasze ciało, wiecie, jak wchodzimy, jak zasypiamy. Pewne nasz mózg bardzo dobrze funkcjonuje, no w fazie REM on obniża swoją aktywność jeszcze bardziej, natomiast mamy takie fazy snu, gdzie nasze ciało jest sparaliżowane. Nie pamiętam, jak ten hormon teraz się nazywa, który powoduje, że nasze ciało się nie rusza po prostu, jak nam się coś śni. Wiadomo, czasami się tam ruszymy, czy jakoś tak, ale dostajemy na przykład taki środek, czyli nasze ciało jakby przestaje być aktywne, a my jesteśmy podpięci elektrodą do mózgu i jesteśmy w stanie w takiej alternatywnej rzeczywistości żyć, czy też przebywać. I takie coś jest możliwe. Moim zdaniem takie coś prędzej czy później powstanie. Natomiast to jest kwestia kilkudziesięciu lat. No i wtedy to będzie problem. Wtedy to będzie coś, nad czym będzie warto się zastanowić, czy faktycznie niebezpiecznie nie zbliżamy się do wyjścia poza strefę rzeczywistości. A na chwilę obecną ja bym się tym nie martwił, bo wiecie, ludzie, którzy są podatni na wpływy wirtualnej rzeczywistości, już ulegają takim pokusom. Ludzie, którzy za bardzo biorą sobie do serca to, co widzą w social mediach, bardzo dużo nie rozumieją tego, że to nie ma się za bardzo, za mocno do rzeczywistości. Są ludzie i byli zawsze ludzie już od kilkudziesięciu lat, od kiedy mamy w ogóle do czynienia z tym wszystkim, którzy za bardzo, jeju, jakby póki nie robią krzywdy nikomu, to mogą sobie wchodzić jak bardzo głęboko chcą, na przykład w światy gier, w światy filmów i tak dalej. Po prostu no, dają się pochłonąć temu uniwersum, pomimo tego, iż nie mają jakichś gogli VR. No, było cała masa przypadków, że ludzie jednak wydawało im się, że są w alternatywnej rzeczywistości, w rzeczywistości, którą jakby no, ich mózg taką projekcję na rzeczywistość nałożył, że są na przykład w filmie, że są na przykład w grze i zachowywali się abstrakcyjnie w stosunku do świata, w którym żyli. No i takich ludzi nazywamy ludźmi chorymi psychicznie. Często, nie? Często, bo oczywiście jeżeli ktoś tam jest oddanym fanem jakiejś gry, robi sobie jakiś cosplay czy coś takiego, to nie jest ten poziom, to zupełnie nie jest ten poziom. Chodzi bardziej o to, że ludzie jakieś krzywe akcje pod wpływem tego, że im się wydawało, że są w jakiejś grze czy filmie, odstawiali. I to są przykłady jednostkowe i Wiele osób, kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt, bo ze światem gier mamy już do czynienia spokojnie kilkadziesiąt lat, mówiło, że to jest wina gier, że wina czegoś. Nie, nie, to jest jakby wina tego, że psychika na pewne oddziaływania jest podatna. A równie dobrze w świecie, gdzie nie było telewizji, gier i takiej rzeczywistości, którą widzieliśmy alternatywnej na obrazie, były książki. I nasza dobra wyobraźnia podczas czytania książki połączona z jakimś zaburzeniem psychicznym tak samo mogła wpływać na to, że czuliśmy się w alternatywnej rzeczywistości. I tak długo, jak będziemy edukowani w miarę w tym kierunku, tak długo, jak będziemy siać rzeczywistość wirtualną od tej prawdziwej, co już musi następować. To nie jest coś, co nam musi zacząć następować w przyszłości, gdzie będziemy mieli do czynienia z większą imersją z tym światem wirtualnym. Ta imersja rośnie z roku na rok tak naprawdę. Gry wyglądają coraz bardziej fotorealistycznie i tak dalej, i tak dalej, więc ta imersja rośnie i wydaje mi się, że my też jako ludzie do tej rzeczywistości się przyzwyczajamy, nie tyle co wchodząc do niej, tylko co właśnie uczymy się budować tą barierę pomiędzy rzeczywistością wirtualną a faktyczną. No a jeżeli ktoś będzie się chciał w takiej wirtualnej rzeczywistości pogrążyć, no to tutaj nie mi oceniać. Nie wydaje mi się, żeby teraz mówienie o takiej rzeczywistości wirtualnej jako o swoistym zagrożeniu do takiej komunikacji człowieka z człowiekiem było tutaj kluczowe. No ta komunikacja ona zmienia płaszczyzny po prostu. To nie jest tak, że z mojej przynajmniej perspektywy, tutaj pewnie z jakimś psychologiem czy też behawiorystą trzeba byłoby porozmawiać, ale ja to obserwuję tak, że wiele osób mówi o tym, że my się nie potrafimy normalnie komunikować, bo zamiast tego używamy telefonów, zamiast tego komunikujemy się na social mediach, zamiast tego inaczej to wszystko wygląda, bo tam wolimy siedzieć w telefonie, czy zamiast porozmawiać face to face. I wiadomo, rozmowa z człowiekiem twarzą w twarz jest zawsze najlepszą formą rozmowy, natomiast wydaje mi się, że te wszystkie formy komunikacji, jak siedzenie w telefonie, czy też rozmawianie z kimś w grze i tak dalej, no nie jest czymś, co jest substytutem z rzeczywistego kontaktu, ale jest alternatywą, która niekoniecznie jest zła. Jest bardzo dużo osób przecież z zaburzeniami przeróżnymi autystycznymi, introwertyków, którzy normalnie nie potrafiliby się kontaktować z ludźmi face to face, a tak to mogą to robić po prostu za pomocą właśnie czy to też telefonu, czy jakichś social mediów, czy jakiegoś innego typu komunikacji, która przyniosła nam tak naprawdę nowoczesność i te wszystkie wynalazki. Bardzo jestem ciekawy waszego zdania. W ogóle moim zdaniem to jest temat na gruby podcast. To jest tak temat na to, żeby usiąść i tak z 2-3 godziny o tym porozmawiać. Fajnie by było mieć kiedyś okazję porozmawiać z kimś o tym, wymieniając poglądy.
No i zwłaszcza z kimś, kto ma na przykład jakąś wiedzę medyczną czy też statystyczną na ten temat. Ja mam na to jakieś swoje spojrzenie, ale ono nie jest zdefiniowane jednoznacznie. To są tylko takie gdybania na ten temat, które tam sam sobie robię i zastanawiam się nad tym wszystkim. Jestem fanem ogromnym technologii, naprawdę ogromnym i podoba mi się tworzenie takich rozwiązań, jak chce nam zaproponować Facebook. Natomiast jestem też ogromnym fanem rzeczywistości i jakby nie w życiu, jeżeli miałbym wybrać jakąś alternatywę, to postawiłbym na rzeczywistość, tak? Ale fajnie, fajnie, że jakieś inne środki, czy to rozrywki, komunikacji, podróżowania, nauki, takie coś nam otwiera. To nie jest kwestia tylko i wyłącznie sprowadzenia takiego rodzaju rozwoju tej technologii do tego, że nagle przestaniemy się ze sobą komunikować. Myślę, że wiele osób zacznie się z sobą komunikować od nowa, bo będą mieli jeszcze nowsze możliwości. Możliwości nauki, możliwości przeprowadzania operacji w wirtualny sposób. To już się dzieje, nie? Poznawania świata, podróżowania po całym świecie. Tak naprawdę będzie można zobaczyć 3, 4, 5 różnych odległych od siebie zakątków świata w wirtualnej rzeczywistości i na przykład nie będzie trzeba tego robić tak, że ma być to substytut podróży w jakieś miejsce. Tylko na przykład wiecie, macie ograniczone środki i zastanawiacie się, czy chcecie pojechać do Azji, do Australii, a może do Ameryki. No i bach, wchodzicie sobie w taką wirtualną rzeczywistość i sprawdzacie, gdzie teoretycznie może być najciekawiej i później jedziecie w tamto miejsce. Super sprawa, nie? Wyobraźcie sobie, że jak kiedyś w ogóle nie było internetu, jak trzeba było jechać, czy to na jakichś poradnikach takich książkowych. Później pojawił się internet, który pomaga nam poznać jakieś miejsce i jeszcze lepiej wybrać, czy też pomaga nam podjąć decyzję, gdzie chcemy jechać. No to taka wirtualna rzeczywistość zrobi to jeszcze lepiej niż oglądanie zdjęć w internecie. Będzie to można w miarę na żywo zobaczyć. Oczywiście w teorii i w przyszłości. Na razie jesteśmy, no wydaje mi się, stosunkowo daleko od takiej mocno wirtualnej rzeczywistości, a tej prawdziwej wirtualnej rzeczywistości, w którą będziemy wchodzić jak w sen, no to jesteśmy jeszcze dziesiątki lat. Tak mi się wydaje, bo to nie jest kwestia tylko i wyłącznie inżynierii, tech inżynierii, ale to jest, wydaje mi się, już technologia bioinżynierii, neurotechnologia i tak dalej. To są już grube rzeczy i takie rzeczy to jest to, co stoi teraz bardzo mocno jako wyzwanie przed naukowcami, wynalazcami i dużymi korporacjami, które chcą rozwijać technologię. Nie technologia oparta o krzem, Silicon Tech, tylko właśnie biotech. To jest to, co jest teraz takim największym wyzwaniem i gdzie jest największe pole do popisu. Dobra, ja Wam za dzisiaj dziękuję. Fajnie sobie o tym wszystkim pogadałem. To jest dla mnie mega ciekawy temat i jak będziecie nim zainteresowani, to możemy go zgłębiać w kolejnych TechNewsach. Ciekawy jestem, jaka była oglądalność tego TechNewsa, czy jednak procesory, karty graficzne i tak dalej lepiej się klikają niż taki naprawdę futurystyczny temat. Ja Wam za dzisiaj naprawdę, naprawdę dziękuję, bo troszeczkę Wam zająłem czasu. Mam nadzieję, że się podobało. Jak komuś się podobało, to piszę w komentarzu meta. Napiszcie meta, napiszcie tą nową nazwę Facebooka. Ciekawy jestem, czy to jest nazwa Facebooka, czy po prostu Facebook jako firma zmienia taką nazwę, bo wiecie, Google też zmieniło jakiś czas temu nazwę na Alphabet, natomiast czołowe produkty nadal nazywają się Google. Pytanie, czy Facebook zmieni nazwę na Meta, jako że będziemy wchodzić na Meta i pisać na Meta i będzie Meta Messenger, czy po prostu zostanie wszystko Facebook, a kompania będąca właścicielem Facebooka, będąca właścicielem Oculusa zmienia swoją nazwę na Meta. Dobra, bardzo Wam za dzisiaj dziękuję. Jeszcze może uda mi się to wrzucić o czasie, więc miłego dnia. Jak widzicie, słońce jeszcze świeci. Co prawda ISO musiałem zmienić w trakcie nagrywania, no ale mimo wszystko jeszcze gdzieś tam majaczy. Miłego dnia, wieczoru, nocy i widzimy się oczywiście jutro. I wydaje mi się, że filmów jutro, bo jutro sobota, ale może okazać się, że będą techniusy na weekendzie, bo w tygodniu może się okazać, że będą jakieś testy, no bo wiecie, gorąco mamy teraz tą premierę Alder Lake'a, więc cały ten porządek kanałowy może zostać zachwiany przez ciśnięcie Alder Lake'a, ale to o tym wszystkim się przekonamy. Ja Wam jeszcze raz za dzisiaj dziękuję, no i do zobaczenia jutro. Cześć!